Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś rozmawiamy z Cezikiem. Pierwszy raz w Sieradzu?
Tak, tak, mam nadzieję przynajmniej, że nie zapomniałem, ale chyba tak.
Jak wrażenia pierwsze?
Rzeczka tu piękna, tak sobie płynie, ludzie biegają. Szczęśliwe miasto bardzo.
No tak, za wiele na razie nie możesz powiedzieć, to może przejdźmy do ciebie.
Tak, przejdźmy do mnie.
<laughs> Powiedz nam proszę, dlaczego wybrałeś taką drogę? Dlaczego postanowiłeś zająć się muzyką?
Tak trochę i z nudów, i z chęci oderwania się od takiej szarej codzienności. Czyli głównie wtedy to były studia takie niezwiązane z muzyką zupełnie, czyli Politechnika. I tak chciałem sobie tak co innego porobić, żeby nie musieć robić tamtego przez całe życie. No i tak spróbowałem i się udało zostać na dłużej.
Ale masz wykształcenie również muzyczne?
Nie, tylko politechniczne.
I nie żałujesz, że zrezygnowałeś ze swojego wyuczonego zawodu na rzecz muzyki?
Nie, absolutnie. Szczególnie, że tam w razie czego mogę wrócić, ponieważ jakby skończyłem, więc pewnie jakaś droga powrotu jest. A tutaj to tak nie jest tak prosto po prostu sobie nagle pójść w tą stronę albo nie pójść, więc wydaje mi się, że dla siebie wybrałem dobrą drogę, ale w sensie lepszą. O.
Czy z muzyki, z tego co robisz, z filmików w internecie można fajnie żyć, można dużo zarobić?
Ja wiem, czy dużo, nie wiem, czy dużo, tak można sobie żyć tak normalnie od pierwszego do pierwszego i tak się skupić na tej twórczości, tej warstwie artystycznej. Więc da się, tylko właśnie trzeba jakoś odpowiednio do tego podejść, tak pod odpowiednim kątem.
A powiedz, jak to się zaczęło? Od programu Szymona Majewskiego? To były początki, czy zacząłeś jeszcze wcześniej?
To były początki takie jakby, że to jakby było na szerszą skalę, natomiast już wcześniej jakieś tam filmiki miałem w sieci, natomiast dopiero jeden z tych filmików sprawił, że właśnie zainteresowała się telewizja i tam miałem taką przygodę. A później znowu wróciłem do internetu i później znowu czasem do telewizji wpadałem, więc tak cały czas sobie to tak, nie wiem, raz tak, raz tak.
U Szymona wykonywałeś kawałki od tyłu.
Powiedz, jak to się robi? Jak uczy się śpiewać od tyłu? Czy gdybym powiedziała ci tytuł dowolnej piosenki, no to domyślam się, że nie potrafiłbyś jej tak z marszu od tyłu zaśpiewać.
Nie potrafiłbym. Musiałem się nauczyć na pamięć. Tak jak wierszyka.
Uczysz się na pamięć zarówno słów, jak i dźwięków, tak?
Tak jest. Także nic nie ma magicznego. Wiem, że wiele osób się spodziewa, że tutaj powiem, że to jest jakaś magia, ale to jest jak tabliczka mnożenia. Przecież się nauczyć trzeba na pamięć i już.
Czy to jest trudne?
Tak jak nauka piosenki na pamięć, tylko że nietypowy sposób, ale wprawa pomaga, żeby robić to coraz szybciej.
A powiedz, jak rodzą się wszystkie twoje pomysły? W jakich sytuacjach najczęściej?
Najczęściej jak idę spać. Niestety. W sensie, jak już zasypiam i tak już czuję, że to już jest ten moment, że będę mógł sobie spokojnie zasnąć, beztrosko, to wtedy mój umysł zaczyna atakować różne jakieś myśli, pomysły i niestety nie mogę przez to spać. Więc wolałbym, żeby to się działo kiedy indziej. Natomiast no, nie ma to wpływu zupełnie, więc akurat ten moment najbardziej mi sprzyja. Wiem dlatego, że jest cicho.
I co, podrywasz się z łóżka i zaczynasz tworzyć?
Nie robię tak, bo to za dużo by czasu mi zajęło. Natomiast sobie staram zapamiętać, co miałem na myśli, żeby rano to jakby kontynuować i odświeżać. Niestety nie zawsze się to udaje.
Chciałabym zapytać cię o hejty. Czy kiedykolwiek dotknęło cię to, co przeczytałeś na swój temat?
No pewnie czasem tak, natomiast nie tak do takiego stopnia, żebym jakby, nie wiem, zrezygnował albo płakał gdzieś tam w kącie. Wręcz raczej staram się tym inspirować, robiąc o tym piosenki.
No właśnie, obśmiewasz to.
No, jeśli jest okazja, to tak. Natomiast nie obśmiewam wszystkiego, tylko to, co jest takie jakby puste i niekonstruktywne, a komentarze z jakąś argumentacją sensowną chętnie przyjmuję na klatę.
Czasem też obśmiewasz, wyśmiewasz różne gwiazdy. Powiedz, czy jesteś lubiany w kręgu show biznesowym?
Nie wiem, to trzeba by sprawdzić. Ja tak głęboko nie wchodzę, w sensie nie interesuję się tak pod tym kątem, nie sprawdzam, czy mnie tam lubią, czy nie. Ale osoby, które ja nie powiedział, że obśmiewam, tak raczej staram się tak... To nie, bo to taki mamy negatywny wydźwięk, mówienie, że obśmiewam. Tak raczej staram się, żeby oni mogli też się uśmiechnąć z tego, bo to nie chcesz nikogo obrazić tym nigdy. Więc jeżeli ktoś już reagował i ja o tym wiedziałem, to były zawsze reakcje takie pozytywne. Więc mam nadzieję, że nie mam jakiejś tam renomy, sobie nie zrobiłem jeszcze takiej dramatycznej.
No to jeszcze zapytam, jakie plany na najbliższą przyszłość?
Teraz jesteśmy w trasie koncertowej, więc musimy ją skończyć. I ona tak się przeplata do końca czerwca. No i w międzyczasie pewnie bym chciał coś spróbować ponagrywać. Aktualnie się zajmowałem raczej takimi rzeczami nieartystycznymi, jakieś tam techniczne zabawy sprzętowe, więc już powoli to jakby zakończyłem, więc mam nadzieję, że będę mógł wrócić do takich rzeczy bardziej artystycznych.
O, ja pragnę, ja pragnę.
Ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
Bardzo serdecznie pozdrawiam widzów Sieradzkiej TV Media. Cezik.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.